Oh, that's hot.
Wydajność 4, tak!
That's hot.
Wydajność 4, niezniszczalność 3, szczęście 3. Zajebiście!
Nie no.
Ej, zostaw to. Czemu ty te pnącza zniszczyłeś?
Ale to się chodzić. Bo jak się da, to jeszcze no.
Jak to się nie da przechodzić? Co ty robisz?
Jeszcze do góry.
<laughs> Czemu ty przejść nawet nie umiesz?
O.
<laughs> Co? <laughs> Długo ci to zajęło. Ja chyba idę kopać teraz diamenty, wiesz?
Po co?
Nie wiem. Ale idę kopać diamenty. To ja idę kopać.
Jeść tam jak
Oby tak dobrze się kopało jak ostatnio.
Hello, Bozo.
Trafiłem! W ostatnim kopaniu.
Enchanty na kilof, jak się pytałeś, to zamiast szczęścia to fortuna 3 jest.
Julek.
Lep. No.
Szczęście to jest fortuna.
Tu.
A.
<laughs>
<laughs>
A no to spoko. Dobra, okej. Sorry.
Zagięło go.
Spoko, jeszcze godzina. Sorry. No.
O, diamenty, co jest? Bez kitu.
O, source, dobra.
Z jednej rudy dostałem 20 diamentów. Uwielbiam ten enchant.
A ile było w tej rudzie diamentów?
Nie wiem. Później będę musiał sprawdzić. Kto
Nie, nie.
O, czyli zadaję 200.
testuje te nowe bronie?
Zadaję 200, jak walniesz w głowę.
O, za dobra.
Kto testuje te nowe bronie w Epiku, a kto testuje tych nowych czempionów w Riocie? Przecież oni powinni zostać zwolnieni. A kuku. Nie mam je, jestem. Nie mam je, jestem.